No witam, witam was widzowie, z tej strony Wujek Melek, a to jest kolejny odcinek z Battlefielda 3.
Kiedy to się stało?
10 godzin temu. 80 tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem? Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
PLR i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak! Pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima. Nie mógł.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc Kowadło 3. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
Przyjechał Miller, widzowie. Ogólnie to jeżeli wam się ta seria podoba, to wiecie co robić. Zostawić suba, łapeczkę w górę.
Miller. Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić. Nic ci nie będzie, Miller.
O tak! Widzowie, to jest ta misja. Czołgi muszą być. Myśliwce były, teraz czołgi. Ciekawe, co nas jeszcze czeka.
Misję do celu Alten. Ruszać i raportować, odbiór.
Przyjąłem. Przemieszczamy się na rubież wyjściową bez odbioru. Przyjąłem.
Jadymy.
Miller, trzymaj się swojego pasa.
Trzymam się swojego pasa. Panowie, naprzód.
To wygląda jak ruskie BM-21, stara wyrzutnia rakiet. Niecelna, ale jak już trafi, to nie ma co zbierać.
Tu dowódca. Zwiadowcy donoszą o czołgach przed nami. Właśnie po to tu jesteśmy.
Dobra, działamy, robimy to.
Na stanowiska!
Na stanowiska no, nie ma problemu.
Kierowca cała naprzód.
Ja się proponuję schować.
Kowadło 3-1 i kowadło 3-3. Widzicie coś, odbiór?
Na razie nic. Od tej pory każdy przed nami jest wrogiem.
Ale może się schowamy, bo tam czołgi. O tak, lepiej się Miller schowaj. O tak, będziemy sterować czołgiem? Czy sterujemy? O tak. Panowie, naprzód. Co tu mamy? O tak.
Tak jest, widzowie. Wjeżdżamy na pełnej tam. Ja wam mówię. Tak będzie. Pustynna burza normalnie. Mogę zmienić kamerę? A nie mogę. Szkoda. O! Nie widzę. Dobra, widzę. Poszło. Dostałem. O! Ła! A co jest grane? Czemu we mnie ładujecie? Wycofuję się.
Wygląda w porządku!
Kurde, zabiera się czołgi. Ty draniu. Czemu jedziesz tym czołgiem tak dziwnie? W dupkę! Nie dostał? Teraz w dupkę. O tak, widzowie. Tak robię. Ups, to zepsuty czołg. Przełącz na kamerę termowizyjną. Ale jak? A, dobra, mam. Ała, dostałem. Widzę go. W dupkę. Dostał.
2T-72 zniszczone.
Dobra robota, 3-4.
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Pojazdy wroga zniszczone. Kontynuujemy misję.
Zrozumiano, 3-1. Przemieszczajcie się do następnego punktu.
Dobra, przemieszczamy się, czekam na swoją brygadę. Panowie, chodźcie.
Ostrzał!
A co było?
Namierzyli nas!
To jazda.
Do wszystkich jednostek, tu Super 1-1. Jestem nad wami. Podpinamy sygnał UAV.
Łączę z mikrosamolotem. Jest transmisja.
Mikrosamolotem? To co będziemy robić teraz? Aha.
Kowadło 3-1. Waszym głównym celem jest ta bateria rakiet.
Dobra.
Liczę w gotowości.
Przyjąłem, dowódco kowadeł.
Rozwalę to w drobny mak.
Spójrzcie tylko na ten pieprzony ul. Dobra, Miller, oznacz cel.
Oznaczam. Sio, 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 sio. Uuu, uwaga, bomba!
Dużo krzyczę, misja wykonana.
On się nie rozwalił wyrzutni, halo.
Wycofujemy się. Odbiór! Przyjąłem 3-1. Przekażemy informację Ultra 3-4.
Ale wyrzutni nie rozwalił, co jest?
Dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję BDM. Bez odbioru. Akumulacyjny!
Patrzcie się, widzowie, co się dzieje. Dobra, jademy. Ten busta. Jazda, panowie, nie zatrzymywać się.
6-6, 3-2 oberwał, 3-2 oberwał, pali się.
Ja cię trafię tam. Dostał? Ty, rakieta leci. Dobra, poszło. Czysto. Wieża? Bum, nie ma wieży. Wjeżdżam do środka jak do siebie. O nie, byczku. Byczku.
Kowadło 3-3, atakujemy piechotę wroga.
No debilu, nie trafiłeś. Ratatatatatata. Ratata.
Draśnięcie, draśnięcie!
No mam nadzieję. Nic nam nie będzie, spokojnie. Kto tak doładuje do nas? Widzę. O. O, jak mi przykro. Nie ma baterii.
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4, zaatakowaliśmy wroga, kontynuujemy
Kto tak ładuje jak głupi? Zostaw mnie, wariacie. Jademy, panowie, dalej.
Przyjąłem. Kierujcie się w stronę autostrady i kontynuujcie misję.
Dobra. Jazda. Nitro włączone. Helikopter? Bum. <laughs> Nie dostał. Przykro mi, widzowie.
Mura pyłu na prawo od nas.
Jak z prawej? Nic nie ma z prawej.
T-72! Atakuje!
Dobra. A! Prawie dostał. Tryb bojowy.
Co tam jest? Tyle czołgów? Siema panowie. To my, wasi przyjaciele. Oh yeah. Dziękuję, dziękuję. Jadę po kolejnych. Widzę. Bum. Gustlik ładuj. Jeden dead. Dostał wieżę. Nie będzie żadnej pułapki. Dostał! Ja też. Oh yeah! Jak tam, byczku? O tak! Dziękuję. Helikopter? <laughs> A! Nie trafiłem. O, teraz tak. Co, złapaliście kapcia? Zabieraj mi tego rupiecia. Ratatatata. Oh yeah. Uła. Dead. Jeszcze jeden? Jak tam, byczku? Wstawaj, że...
Tu 3-3 przyjąłem.
Dobra. Jademy. A co tam jest? Szoki. Oj tam. Niech ich smażą. W piekle. Widzowie, jak tam na tylnej pace? Dobrze? No to trzymajcie się, bo będzie grubo. Nitro włączone. A nie działa nitro, dlaczego?
Byli bez szans.
O, ja to rozwalę. Walnie?
Czemu nie jedziemy na przełaj przez pustynię?
No czemu nie mogę tego rozwalić?
Tu 3-3. Jesteśmy w punkcie kilo, odbiór.
No niestety, widzowie, się nie da.
Co jest? Ty, bo mi się... Ty! Co ty robisz? No dobra, jedź pierwszy. Jedź, bo ty musisz zawsze pierwszy jechać. No i teraz jazda! Czemu nie mogę strzelać? Nie. Widzowie, dlaczego? Zasadzka pewnie, 100%.
Gdzie transportu? Nie mów powie, że toczy się wojna.
Co się dzieje? Halo, panowie? Co wy robicie? Dawaj, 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 dawaj.
Dowiedzcie się, kurwa, czemu czołg urwał mnie za chuja i wstrzymuje całą kompanię.
Co się dzieje, panowie?
Jebani kielerowcy nas zaskoczyli. I wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ładunek. Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do zapalnika i go zdetonuje.
Dobra, no to ja to zrobię. Nie ma problemu.
Ktoś musi tam pójść, ale to nie będę ja.
Głowa do góry, żołnierzu. Ruszam. Dobra, osłaniać mnie, panowie. Opa. Nic mi nie zrobicie. Zapalnie. Dobra, rozwalamy. Nie wiem co, ale... Wracam. Osłaniać mnie, panowie. To mnie osłaniaj. Nie strzelaj do mnie, wariacie.
Dawaj, dawaj! No już, pociągnij za spust.
A co wysadzamy?
Żygać mi się chce od tej kurwy.
No i to by było na tyle.
Dobra robota, brachu.
Dobra robota.
Odwaliłeś za tego kolesia robotę. Należy ci się jego wypłata. Wracaj do czołgu, brachu. Potrzebujemy cię przy 50.
Dobra. Chodzę. Może nie zginę. Oh yeah. A czemu nie mogę jechać czołgiem?
Jeszcze ktoś? No chodźcie, zapraszam. Przywitam was śrutem. No teraz wszyscy.
Kowadło 3-4, przemieszczajcie się po głównej drodze. Zaatakować i zniszczyć wroga. Zameldujcie się przy granicy miasta bez odbioru.
Dobra, Miller, naprzód!
Jazda! Latatata.
Do lewej, kurwa!
No spokojnie, robię co mogę.
Piechota, po lewej!
Po lewej nikogo nie widzę.
Jeszcze kilka kilometrów. Łatwo nie będzie.
Będzie łatwo, co ty wariacie gadasz. Już nie ma pojazdu. No ja bym jeszcze coś widział. Co wy tu robicie, wariaty? Spokojnie, chillujcie. Latatata. Dobra. Dead. Robię co mogę. Ła! Gdzie ten RPG? Rozwalić czołg. Oh yeah. Chłopie, chilluj, dobra? No, tak myślałem. Wszyscy? No to dziękuję za uwagę. Słabi jesteście, ale dla mnie.
Samochód pułapka, rozwalcie go!
Dajesz, dajesz, dajesz!
Cel zdjęty! Czołg trafiony!
Przyjąłem, kowadło 3-3. Zatrzymać się pod estakadą. Wszystkie jednostki tu kowadło 6-6. Zatrzymać!
Ej, ale co się tu dzieje?
Czekać na dalsze rozkazy.
Uważaj na samochody pułapki, Miller!
No wiem, strzelałem do niego przecież.
Cześć! Pojazd podchodzi na wschód!
Baner? Nie ma banera. Uuu.
Dobra. Dead. Jeszcze któryś? Dawać. No chodźcie, panowie. Za tym? O, dobra. Wariaty. Skąd wy macie tyle tych samochodów? Widzę. Dead.
Dobra, cel wyeliminowany. Przerwać ogień! Przerwać ogień! Dobra, Miller, naprzód!
Jazda, panowie, jedziemy.
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Wyeliminowaliśmy samochody pułapki oraz piechotę. Do wszystkich jednostek czekać na zmianę parametrów misji, czekać! Ciekawe, co się dzieje.